Redakcję arhn.eu wspiera RTV Euro AGD.
arhn.eu.
Któż z nas nie marzył, by zasiąść za kierownicą najwspanialszych, najdroższych i najpotężniejszych wozów, jakie kiedykolwiek opuściły fabryki? Pokoje oblepione plakatami z autami, czasopisma i programy telewizyjne rozbudzały fantazję pokoleń fanów motoryzacji. Ale było to siłą rzeczy hobby pasywne. Oglądanie zdjęć czy czytanie artykułów nie mogło zaspokoić rosnącej w nas potrzeby prędkości. Lecz w pewnym momencie historii pojawiło się coś, co mogło dać namiastkę uczucia wciskania gazu do dechy. Powstały gry wideo. Pierwotnie prymitywne i koślawe, ale zapaliło się światełko w tunelu, że wraz z rozwojem technologii i możliwości obliczeniowych zaczną powstawać coraz bardziej zaawansowane i realistyczne symulatory prowadzenia samochodów. Wraz z nimi narodziła się marka, która wyryła się w umysłach milionów graczy. Nic natomiast nie da wam takiego przyspieszenia jak nasz dzisiejszy sponsor. Zmaksymalizuj prędkość ładowania stron w swojej przeglądarce z darmowym tracker blockerem Ghostery. Użyj kodu ARHN130, aby sprawdzić bonusy kontrybutora przez 30 dni, a następnie rozważ donację, która wspomoże firmę w walce o prawdziwą prywatność w sieci. Więcej szczegółów w opisie. Wśród wyrastających jak grzyby po deszczu firm produkujących ścigałki było założone w 1982 roku przez Jeffa Sembera i Dona Mattricka studio Distinctive Software, znane głównie jako twórcy popularnej w latach 90. marki Test Drive. Wydana w 1987 roku pierwsza odsłona tej serii była jedną z wcześniejszych prób stworzenia gry samochodowej przy wykorzystaniu realistycznego modelu jazdy z działającą deską rozdzielczą i ręczną skrzynią biegów. W 1990 ambicje popchnęły studio w kierunku grafiki 3D, naturalnego kolejnego kroku w ewolucji tego gatunku, i tak do sprzedaży trafiło 4D Sports Driving i oparte o tę samą technologię Bill Elliott's NASCAR Challenge. Obie gry wykorzystujące już nie grafikę 2D do zasymulowania przestrzeni, a bardzo prymitywny, ale też dający pełną wolność trójwymiar.
Zaledwie rok później Distinctive Software zostało kupione przez Electronic Arts, tworząc w ten sposób nowy oddział EA Canada. Tak się składa, że Trip Hawkins, założyciel EA, był również jednym z ojców firmy 3DO, która szykowała się do premiery swojej najnowszej konsoli. 3DO Interactive Multiplayer miało trafić do sprzedaży pod koniec 1993 roku, a to oznaczało, że potrzebowało gier. Gier, które dostarczyć miało Electronic Arts. I w ten sposób nareszcie trafiamy do sedna, bo tak do sprzedaży pod koniec 1994 roku, wyłącznie na konsolę 3DO, trafiło wyprodukowane przez dawne Distinctive Software, a teraz Pioneer Productions, zespół wewnątrz EA Canada, Road and Track Presents The Need for Speed. Była to gra skrojona bardzo pod mocne strony urządzenia, które reklamowane było m.in. możliwością odtwarzania płynnego wideo, technologii uważanej wówczas za przyszłość branży.
All right, this is how it works.
Dorzućmy do tego mocny nacisk na wysokiej jakości dźwięk stereo w systemie Dolby oraz grafikę 3D i mamy w ten sposób idealną pokazówkę możliwości sprzętu.
You can stroll this puppy out and go up against the best time, or you can stick your ego in the top.
I faktycznie, The Need for Speed wspaniale sprawdzało się jako wizytówka dla urządzenia, podparta dodatkowo licencją popularnego amerykańskiego magazynu Road and Track, który to rzekomo służył pomocą projektantom w dopieszczeniu realistycznego modelu jazdy i odwzorowaniu aspektów i parametrów poszczególnych wozów. Niestety nie była równie widowiskowa w kwestii zawartości. Nawet z perspektywy 1994 roku brakowało w niej treści, dla której warto byłoby wracać do zabawy. Menu główne zorganizowane jest w bardzo charakterystyczny dla lat 90. sposób, czyli jest chaotyczne i nieczytelne. W lewym górnym rogu wyświetla się aktualnie wybrana trasa spośród jedynie trzech dostępnych w grze. W prawym samochody, jakie brały będą udział w wyścigu. Do wyboru jest 8 licencjonowanych pojazdów popularnych marek. Każdemu towarzyszy dokładny opis osiągów wraz z głosową narracją, a także bonusowa pokazówka demonstrująca rzeczywiste samochody w ruchu. I to w zasadzie tyle. W grze dostępne są tylko dwie opcje rozgrywki. Główna to wyścig 1 na 1 z tajemniczym X-Manem, konkurencyjnym kierowcą, który pojawia się w filmikach, żeby trochę się z nas ponaśmiewać.
Oh, you handle cops like that, you might want to consider a career move. I don't know. Moonshine, astronauts.
Ewentualnie możemy też X-Mena wyłączyć, by jeździć po trasach sami i bić swoje rekordy. Żaden z torów nie pozwalał na jazdę w trybie okrążeń, zamiast tego pokonywaliśmy pojedyncze kilkukilometrowe odcinki tras, po 3 na planszę, więc w pewnym sensie oceniać można, że tak naprawdę etapów w grze było nie 3, ale aż 9. Jest to też jedyna wersja gry wykorzystująca system żyć. Jeśli uda nam się rozbić auto tak, by było niezdolne do jazdy, otrzymamy komunikat o utracie samochodu, zanim komputer odstawi nas z powrotem na trasę. Utrata wszystkich żyć to automatyczna dyskwalifikacja z wyścigu. Pozostałe wersje NFS-a zrezygnowały potem z tej cechy. Nie jest to oczywiście gra, która byłaby w stanie przyciągnąć uwagę współczesnego gracza, biorąc pod uwagę rok premiery, ale i tak The Need for Speed zestarzało się całkiem dobrze. Czuć wyraźne różnice w prowadzeniu poszczególnych pojazdów, a oprawa graficzna trzyma dobry poziom jak na konsolową ścigałkę z 1994 roku, szczególnie biorąc pod uwagę konkurencję tkwiącą nadal w zeszłej generacji. Mamy tu wszystko, czego oczekiwać mógł miłośnik wirtualnych czterech kółek. Rozgrywkę skupioną bardziej na doznaniach płynących z prowadzenia wozu niż karkołomnych wyścigach, realistycznie odwzorowane deski rozdzielcze z działającymi wskaźnikami, a nawet lusterkiem wstecznym oraz solidną oprawę dźwiękową, którą największą wadą jest chyba, że mimo całego swojego udźwiękowienia z naciskiem na Dolby Surround i mocną ścieżką dźwiękową w menu, podczas jazdy towarzyszy nam jedynie odgłos silnika i opon sunących po asfalcie. Interesującym jest również, że start wyścigu symbolizowany jest tu bardzo nietypowo. Nie ma startu z rozpędu jak w niektórych grach, nie ma nawet startu z zielonego światła. W pierwszym Need for Speedzie gra czeka na gracza, a czas liczony jest od momentu, gdy sami wrzucimy pierwszy bieg i ruszymy. Wtedy też dopiero startuje nasz konkurent. W grze widać również naleciałości jeszcze z czasów test drive'a, na przykład w postaci charakterystycznego detektora radaru w widoku z kokpitu. W obu grach bowiem niebezpieczna jazda może zwrócić na siebie uwagę policji. Radiowozy karają gracza mandatem, ale tylko pod warunkiem, że mundurowym uda się złapać kierowcę. Przy drugim przewinieniu zostaje on już aresztowany, czemu towarzyszy nawet specjalny aktorski przerywnik wideo. Wizyta w więzieniu oznacza koniec wyścigu.
Congratulations. You've just won an all expenses paid county vacation.
Mimo skromnej zawartości, Need for Speed na 3DO był grą bardzo przyjemną i miłą niespodzianką dla fanów motoryzacji. Duża liczba wysokiej jakości klipów z samochodami oraz naprawdę przyzwoity model jazdy robił mimo wszystko wrażenie na fanach spragnionych porządnej gry wyścigowej. I może w kontekście całej gry nie znaczy to zbyt wiele, ale tytuł miał nawet małego easter egga, który pozwalał podmienić samochód naszego pyskatego przeciwnika na skuterek. Mała rzecz, a cieszy. Electronic Arts zdawało sobie sprawę z niedoskonałości swojego produktu, dlatego gdy zdecydowano się przenieść go na urządzenia konkurencyjne, nie postawiono na prosty port. Na dobrą sprawę The Need for Speed, który trafił do sprzedaży na Sega Saturn oraz PlayStation 2 lata później, to w zasadzie jak zupełnie nowa gra, biorąca za podstawę ten sam silnik. Widać to już na pierwszym kroku, w przebudowanym menu głównym, które teraz przypomina typowy interfejs z poukładanymi w kolumnie przyciskami i wyraźnymi tekstowymi opisami ich zastosowań. Na razie na tapet wrzucimy bardzo podobne do siebie wersje konsolowe. Aby uzmysłowić, jak mocno poszerzono zawartość tych wydań, wystarczy napomknąć, że cała treść oryginalnej gry to teraz jedynie jedna z czterech opcji do wyboru w podmenu zabawy dla jednego gracza. I to w zasadzie dopiero teraz The Need for Speed przypomina kompletną grę. Na obu platformach zagramy w trybie dla jednego bądź dwóch graczy na podzielonym ekranie, a wersja na PlayStation ma też możliwość spięcia ze sobą kablem dwóch konsol do zabawy w trybie Link. Jeśli nie zrobimy nic w menu, wydanie Saturnowe odpala tryb demo, w którym możemy popatrzeć, jak komputer gra sam ze sobą na split screenie. Chyba, bo samochody wariują i nie robią niczego sensownego. W wersji PS1 natomiast odpala się mocno skompresowany filmik, również podpisany jako demo, pokazujący mieszankę krótkich wycinków z różnych trybów gry. Ot taka mała różnica. Pod innymi względami obie wersje są natomiast bardzo podobne. Głównym trybem zabawy jest turniej, w ramach którego mierzymy się nareszcie nie z jednym, a aż z 7 samochodami sterowanymi przez komputer. Na start dostępnych jest aż 6 miejscówek. Powracające z wydania 3DO miasto, wybrzeże i góry, plus 3 zupełnie nowe z zauważalną różnicą. Na nowych trasach nareszcie ścigamy się w kółko i dostosować możemy liczbę okrążeń. Odblokować można również trasę bonusową, Zaginione Vegas, które jest nagrodą za ukończenie turnieju. Przed startem wybrać możemy nawet, czy chcemy ścigać się o świcie, w środku dnia czy pod wieczór.
Na bardziej nowoczesny zmienił się też sposób startu i nareszcie ruszamy na znak wirtualnego zielonego światła. Choć podobnie jak na 3DO, nawet jeśli jedziemy na automacie, bieg musimy wrzucić na start sami, czyniąc z rozpoczęcia wyścigu małą grę zręcznościową. Gra pozwoli nam bowiem wrzucić bieg dopiero po zapaleniu się zielonego, więc sztuką samą w sobie jest wcisnąć przycisk najszybciej, jak jest to możliwe, by nie uciekła nam czołówka. Poza trybem turniejowym zagrać możemy w ramach pojedynczego wyścigu lub próby czasowej na dowolnej trasie, wybierając z 8 samochodów z wersji 3DO. A za zwycięstwo w turnieju odblokujemy również bonusowy wóz o nazwie Warrior PTO E/2, najpotężniejszy pojazd w grze. Wszystkie nowe tryby odbywają się na zmienionych zasadach względem wydania oryginalnego. Na drogach nie pojawia się ruch uliczny, nie może nas też gonić policja, co odcina ją trochę od tematyki nielegalnych wyścigów. Jeśli natomiast chcemy doświadczyć gry w jej oryginalnej formie, to wspomniany wcześniej tryb Head to Head pozwoli nam zagrać prawie tak samo jak na 3DO. Będziemy mieć tylko jednego przeciwnika, na ulicę wrócą auta osób postronnych i radiowozy. Zabrakło jedynie tandetnych filmików i tak naprawdę jakiejkolwiek wzmianki o tajemniczym X-Manie, po którym nie zostało tu ani śladu. Zabrano nam też policyjny skaner z wnętrz wozów i w tym wydaniu jego rolę pełni teraz minimapa, która oznacza gliniarzy mrugającą na czerwono i niebiesko ikonką. Zmiana ta zresztą jest pokłosiem kompletnej przebudowy prymitywnego ekranowego interfejsu starej wersji, które na Saturnie i PlayStation bardziej przypominają wskaźniki współczesnych gier wyścigowych, wskazując informacje w sposób bardziej czytelny. Nakładkę tę można również wyłączyć, co znacząco zwiększa realizm, na przykład podczas jazdy z widokiem z kokpitu. Profesjonalnemu kierowcy nie są bowiem potrzebne napisy na ekranie, gdy ma przed sobą działającą deskę rozdzielczą. Nie można nie zauważyć również, że PlayStation i Saturn były konsolami od 3DO potężniejszymi. Systemy konkurencji oferowały w The Need for Speed nie tylko większą płynność, ale również, a może przede wszystkim, ładniejszą oprawę graficzną dzięki lepszej obsłudze grafiki 3D. Miło, że zwrócono też uwagę na tak małe szczegóły jak zmieniające się oświetlenie, przyciemniające wnętrze wozu, gdy wjeżdża się w tunel. Po raz pierwszy usłyszymy też muzykę w trakcie wyścigów, co prawdę mówiąc zadziałało, przynajmniej w moim odczuciu, nawet lepiej na budowanie atmosfery niż usprawniona grafika. Mimo wszystko dynamiczne, zagrzewające do walki o pierwsze miejsce rockowe brzmienia dają kopa, którego brakuje w wersji 3DO.
Cierpliwość fanów motoryzacji, którzy poczekali z zakupami na nowsze wydania, została nagrodzona też poszerzonymi ekranami z ciekawostkami dostarczonymi przez magazyn Road and Track, które nie tylko zawierają narracje i filmy demonstracyjne poprzednika, ale też cały szereg dodatkowych zakładek z danymi i obrazkami.
With its all-wheel drive system configured to drive the front wheels only when the rear starts spinning, the Diablo VT retains its rear drive character, but with an extra margin of stability. Although aggressive use of throttle can still bring the tail out, power head-mounted viscous coupling helps put the VT's monstrous 492 horsepower to the ground.
Nowsze wydania Need for Speed, że nazwę je tak, by odciąć je od swojego oryginału, trochę podkreśliły też, że na tym etapie serii autorzy jeszcze walczyli ze szlifowaniem poziomu trudności gry. Wciąż nie byli do końca pewni, czy chcą zrobić bezkompromisowy, realistyczny symulator prowadzenia samochodów, czy grę wyścigową, bo tu niestety jeszcze elementy te odrobinę się ze sobą gryzą. Wersja 3DO miała do wyboru trzy poziomy trudności, które wpływały na elementy takie jak zagęszczenie ruchu ulicznego, umiejętności X-Mena czy rodzaj skrzyni biegów. Mniej wprawni gracze mogli więc rozpocząć swoją przygodę w wariancie łatwiejszym i dobrać przeciwnikowi odpowiedni samochód, by wyrównać szanse i delikatnie wprowadzić się w sposób rozgrywki, bądź by wyczuć sterowanie. PS1 i Saturn rezygnuje z tego pomysłu i gameplayowo wyraźnie skupia się bezpośrednio już nie na aspekcie prowadzenia samochodów, a ściganiu się nimi w ośmioosobowych turniejach, co wyraźnie wpływa na poziom trudności zabawy. To gra trudna. The Need for Speed nie wybacza błędów. Kierowcy komputerowi to weterani i nieprecyzyjna jazda jest tu karana ekspresową utratą pozycji. Na dodatek, jeśli nie wybierzemy najlepszych wozów w swojej klasie prędkości, będziemy sobie dodatkowo uprzykrzać życie na własne życzenie. Poziom trudności wyrównywał się oczywiście w trybie dwuosobowym, gdzie o sukcesie decydowały głównie umiejętności graczy. Była to więc gra o odrobinę wyższym progu wejścia niż późniejsze odsłony serii i dla osiągnięcia dobrych wyników trzeba było się trochę napocić, co zresztą pomagało wyciągnąć maksimum radości z mimo wszystko garstki samochodów i tras dostępnych w tytule. Gracze, którzy lubili przeszukiwać wszystkie zakamarki swoich ulubionych gier, znaleźć mogli też kilka zabawnych sekretów. Na przykład na PlayStation wciśnięcie odpowiedniej kombinacji przycisków w trybie head-to-head po wyborze samochodu przeciwnika podmieni klakson naszego wozu na niewidzialny karabin maszynowy, który wysadza w powietrze stojące nam na drodze auta. Po wygraniu dowolnego turnieju na obu platformach można też wcisnąć oba bumpery nad dowolną trasą, by odblokować jej wariant rajdowy, gdzie asfalt zamieniony zostaje na szosę.
Również na PlayStation pojeździmy nawet na Księżycu. Przejście turnieju dwa razy i przytrzymanie przycisków L1, L2 i trójkąt podczas wybierania toru Rusty Springs przeniesie graczy w kosmos. Takich mniejszych i większych ciekawostek zaszytych było w kodzie sporo więcej. Interesująco, seria Need for Speed zaczęła również swoją karierę w Japonii. Tam znana jest pod nazwą Overdrivin'. W tej formie wylądowała oryginalnie na systemie 3DO. Jej nowsze konsolowe wersje uzyskały natomiast nowy podtytuł. Road and Track Presents Overdriving DX trafiła do sprzedaży na PlayStation 1 w kwietniu 1996 roku. Wydanie to było identyczne w porównaniu do wersji amerykańskiej i europejskiej, choć oczywiście przetłumaczone na lokalny język. Interesująca wersja promocyjna gry udostępniona została na krążkach miesiąc przed jej premierą. Overdrivin' DX Rally Edition było wariantem pozbawionym praktycznie wszystkich cech pełnej wersji. Można było grać w niej jedynie w trybie pojedynczego wyścigu bądź próbie czasu i dostępne były w niej dwa tory: Mountain Rally i Oasis Springs. Są one o tyle ciekawe, że to te same tory co te z bonusowego trybu rajdowego w wersji pełnej. Dwa wydania specjalne Need for Speeda wydano również w Japonii po premierze pełniaka. Nissan Presents Overdriving GT-R to sponsorowane przez Nissana wydanie specjalne gry, w którym wszystkie samochody wymieniono na wozy tego producenta. Z tego też powodu usunięto ruch uliczny i policję z trybu 1 na 1. Najwyraźniej EA wolało nie mieć tam żadnych NPC-owych wozów, niż implementować jeszcze więcej Nissanów. Ta wersja gry trafiła do sprzedaży wyłącznie na Sedze Saturn. Ale miłośnicy tej marki na PlayStation też dostali swój odpowiednik w postaci Nissan Presents Overdrivin' Skyline Memorial, gdzie fani zasiąść mogli za kierownicą 8 różnych wariantów Nissana Skyline. Kolekcjonerzy Need for Speeda mogą więc zapolować na szereg unikatowych wariantów niedostępnych w innych regionach świata. Na deser zostawiłem sobie wydanie pecetowe. Przyzwyczajeni jesteśmy, że to gracze komputerowi dostają najlepsze wersje gier multiplatformowych, ale w przypadku Need for Speeda Electronic Arts miało niestety mały falstart. Pierwsza wersja gry trafiła do sprzedaży z końcem wakacji 1995 roku, 6 miesięcy po wydaniu 3DO, ale też 9 miesięcy przed premierą edycji na PlayStation. Stanowi więc interesujący pomost między dwoma zupełnie różnymi od siebie tytułami. I faktycznie jest ona czymś pośrodku. Dostępna była wyłącznie na system operacyjny DOS. Windows 95 był jeszcze wtedy niewspieraną nowinką.
Rozgrywka zdążyła już uciec od prostego schematu ze sprzętu Panasonica. Mamy więc wszystkie cztery tryby gry jak w wydaniach późniejszych. Mamy też zupełnie inne menu główne stojące w rozkroku między wersją 3DO, gdzie wszystko konfigurowało się na jednym ekranie, ale jednocześnie tu już w stylówie zbliżonej do Saturna, tyle że korzystającej z wygody wykorzystywania myszy. Pojawiają się tu też wszystkie wozy i dodatkowe trasy, które zobaczymy potem u Segi i Sony. Nadal mamy tu też kilka cech charakterystycznych dla ubogiego wydania pierwszego. Na przykład w trakcie wyścigów, jak na 3DO, nie usłyszymy muzyki. Brakuje też możliwości skonfigurowania pory dnia trasy. Wersja dosowa gry zupełnie inaczej zdecydowała się podejść do tematu wyświetlania interfejsu w trakcie wyścigu. W nietypowym zabiegu, prawdopodobnie by odciążyć obliczeniowo komputery, gra toczy się w trybie panoramicznym. Góra i dół ekranu trwale zasłonięte są paskiem. To popularna we wczesnych pecetówkach metoda na wyciągnięcie większej wydajności z komputerów. Na słabszym sprzęcie możemy nawet pomniejszyć okno z grą, by dodatkowo poprawić wydajność. Dlatego też wszystkie wskaźniki umieszczone zostały w jednej linii u góry wyświetlacza, pokazując teraz najlepszy czas okrążenia, aktualny czas, prędkość, bieg, okrążenie bądź dystans do celu i pozycję. W lewym dolnym rogu w widoku niekokpitowym zobaczymy też tachometr. Oczywiście kamera ze środka wozu wraz z działającymi wskaźnikami pozostaje tu nienaruszona. Prowadząc jednak auto z oczu kierowcy, zauważymy kolejną pozostałość z wcześniejszych wersji 3DO, a mianowicie usunięty z późniejszych wydań wykrywacz policyjnych radarów. A to dlatego, że w tym wariancie Need for Speeda brakuje ekranowej minimapy. To chyba niedobór, który odczuwałem najbardziej. W każdym razie była to wersja sporo lepsza od wydania pierwotnego, ale była ona lepsza bardzo krótko, bo gdy kilka miesięcy później do sprzedaży trafiły wersje PS1 i Saturn, pecetowcy zostali daleko w tyle. Aby im to zrekompensować, grę wydano na komputerach po raz drugi, tym razem w pełnej, bezkompromisowej formie. The Need for Speed Special Edition zachowywało co prawda wszystkie swoje unikatowe cechy, z własnym interfejsem w menu i podczas wyścigu na czele, ale uzupełniało je o wszystkie poprawki wydań późniejszych. Mogliśmy już wybierać porę dnia, w jakiej chcemy się ścigać, zerkać na minimapę, mimo że radar policyjny został nietknięty, a nawet słuchać muzyki siedząc za kółkiem. SE stało się też wydaniem najpełniejszym, bo być może zwiastując lekkie odejście od realizmu w przyszłości, do wydania tego dodano również dwa kolejne nowe tory. Jeszcze mniej realistyczne niż sekretne Vegas. Burnt Sienna to wycieczka po mieście duchów i opuszczonej kopalni, Transtropolis to industrialny krajobraz rodem z piekła i topologią tak dziką, że żaden kierowca kochający swój wóz nie zgodziłby się zmasakrować sobie na nim w rzeczywistości podwozia. Ale w grze wideo fruwało się po nim z wielką radością. Jest to również jedyna wersja jedynki z nowym trybem lustrzanym. Po ukończeniu dowolnego turnieju odblokujemy modyfikator pozwalający nam ścigać się na lustrzanych odbiciach wszystkich tras. W tej wersji naprawiono również dziwny system awansu w turniejach na drogach odcinkowych. W podstawce, by wygrać turniej, należało skończyć na pierwszym miejscu wszystkie odcinki wyścigu. W wydaniu SE zmieniono tę dziwną decyzję i teraz o wygranej decyduje suma punktów zebranych po każdym segmencie, co czyni ten tryb trochę bardziej sensownym i zbliżonym do wariantu konsolowego. Trochę mniej dobrego powiedzieć można o tym wydaniu z punktu technicznego. Po raz pierwszy bowiem gra otrzymała oficjalne wsparcie dla systemu operacyjnego Windows. Wciąż można było ją odpalić pod DOSem, ale na Windowsie 95 miała swój własny plik wykonywalny, który niestety ledwo trzyma się kupy. Wersja Windowsowa gry działała po prostu okropnie, jej uruchomienie na współczesnych komputerach jest niemal niemożliwe, a co gorsza wysypuje się nawet na wielu maszynach z epoki, bo zaprogramowana jest pod bardzo konkretny zestaw komponentów i jakiekolwiek większe odstępstwa od normy uniemożliwią jej odpalenie się. Dlatego też większość fanów pozostaje przy wariancie dosowym z tej samej płyty i nic na tym nie tracą, bo obie wersje gry są praktycznie identyczne, a na dodatek ta Windowsowa ma większe wymagania sprzętowe. Trudno oceniać, czy pierwsza odsłona Need for Speed była grą rewolucyjną. Opinie recenzentów z czasów premiery były tak podzielone, jak różnorodne były wersje gry. Czasopisma takie jak Next Generation, Maximum czy renomowane Computer and Video Games oceniały grę raczej nisko. Choć co niespodziewane, ten ostatni magazyn wystawił lepszą ocenę surowemu wydaniu 3DO, aniżeli dużo lepszej edycji PS1. Nie jest to najlepsza gra wideo na świecie, ale oferuje dość zawartości, by zadowolić zarówno demony prędkości, jak i entuzjastów samochodów. Jest to sentyment, z którym jestem skłonny się zgodzić. Kolejne iteracje debiutanckiego Need for Speeda długo szukały idealnej dla siebie formuły i nie jestem pewien, czy ostatecznie ją znalazły, bo gdy w 1997 roku do sprzedaży trafiło Need for Speed 2, studio znów zmieniło nacisk i znów decyzja była ta wśród graczy kontrowersyjna. Ale o tym usłyszycie już w kolejnym materiale. Szerokiej drogi.